O kurde.
Dobrze.
Dobrze, Zuzia. Ja biegnę tu. Nie mam staminy.
O, elegancko.
Oj, tam.
<laughs>
Przepraszam za mocno trochę.
<laughs>
Ustawiam kamerę.
Elegancko.
Nice. Dobrze.
Pusta, pusta, od razu strzelaj.
Ajajaj.
No nie.
<laughs> Dajesz, do przodu. Aj.
Aj.
Nice. No i gitara. Nie, chyba Zuzia mu teraz e, wjechała w ten, w piłkę.
Tak, tak, tak.
Podaj no.
<laughs> Nice.
Lol. Aż muzyka się z ten...
Zatrzymała, nie?
No.
Ja podaniem, tylko nie wykręciłem dobrze gałki.
O cholera, o cholera, o cholera. Nie!
Jezus, wyglądał...
Odbiło się od ciebie!
Tak czułem właśnie, że mi od czerepu się odbiło. <laughs>
No trudno.
To głupią czapkę dostał.
Jaki kasztan.
Znowu się zbagowała.
Gdzie jest ta piłka?
Jest!
Jest.
Dobrze, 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 dawaj. <laughs>
Ojej.
Ale wiecie, że to do bramki, nie, nie obok, nie?
<laughs>
Bo muzyka się
O,
Ojej.
zatrzymała.
lobikiem chciałem. Kurde, za mocno.
Ojej. No. <laughs> No kurwa.
No.
Przepuścił tą piłkę.
Trafię.
Jest!
Nice!
<laughs>
Dobrze.
Ha!
Jestem, jestem. Mam ustawioną.
Ja tutaj pilnuję tego. W obronie.
Ale głupką podanie!
Wal, wal! Pięknie!
Nie!
Dawaj, dobijaj, dobijaj!
Nie!
<laughs>
Jezu, się rzuci. Dawaj, strzelaj, nie ma!
Wal, Rambo, pusta!
Jest.
Pięknie!
Zuzia mogła to dziesięć temu sekund zakończyć. <laughs>
Dobra, no za wysoko miałam myszkę chyba.
<laughs> Ona chciała im fory dać po prostu, taka prawda.
Tak, tak, tak.
O kurde, to strona.
Witam.
O, podał do Rambo, kochany. O, wa, wa, masz.
Kurde.
Blokuję.
Oj, na bramkę ktoś! O, dobra, obronił.
O, dzięki koleś, dzięki!
Z różowymi włosami.
Rampo?
O, nice.
Kurde.
Nie!
Gonić go.
Na szczęście zachciało mu się zabawy z nami.
Nie mam staminy.
<laughs>
<laughs>
Dajesz, Jezus.
Dawaj, strzelaj!
A!
Oj.
Może mogłam podać.
<laughs> Nie no, jakbyś, jakbyś trafiła, to wiesz. Jezus!
Judasz, oddaj mu.
No bo...
Jezus, jestem podany! Ten, kamera namierzona!
O!
Kurwa.
Nice!
O kurde.
Aj.
Ale jakby to wpadło.
Prawie wlazło, no.
Kurde. O, zdążyłem jednak. Mój tu ślizgiem wpadł.
O kurwa, wyjął to. A wyglądało jak leci do bramki. Ronaldinho kolejny, kurwa, się znalazł.
Hm.
Ale tu jest Carles Puyol.
No trafił na Jezusa.
Dajesz, Zuzia, jedziesz, strzelaj! Aj. Kurwa, komar mi na czoło usiadł. Ja pierdolę!
No nie!
Wypierdol!
Nie trafili.
O, dzięki!
Dawaj. No nie, no.
Panika. <laughs> O kurwa, jestem sam? No dobra.
Ja jestem.
Sheldona masz.
Sheldon jest.
No oczywiście, musiał takiego.
No bo nie widziałem, kurwa.
No.
Pound zajebie, a ja mu to odbiję z pierwszej. A jednak nie.
Strzelaj od razu!
Wal, pusta brama.
O kurwa.
<laughs> Jeszcze raz. O kurwa.
Ale fart, że we mnie trafił, bo się źle rzuciłem.
Kurwa.
O kurde. Jaki słaby strzał, że nawet nie było widać. Dobrze, że to leci.
Nie.
No i...
O kurwa.
O kurwa, by to...
Mam to.
Nice.
O, dobrze.
O kurwa.
Nice.
O
Ja
Mam to.
jest.
pierdolę. Ła pierdolę.
Sheldon.
Kurwa, Sheldon! <laughs> To było niebezpieczne.
<laughs>
Ping...
Chciałem wycelować was, ale nie trafiłem.
Ping-ponga gra.
Mam was.
Nice.
Dobrze.
Zuzia!
Na spokojnie teraz, masz czas.
Pięknie.
Przymierz to. Zabij gnoja.
Aj!
Nie!
A, już tak blisko było.
Pusta bramka.
Nie, źle się podkręciła.
A. Wal Sheldon, z pizdy.
Kurde.
Nie! Staminy mi brakło! Ty co się... Góra?
Ajajaj.
Ty, jaki bullshit to był?
No.
Kevin.
Kevin? Kevin?
Fejkuję ich, spokojnie. <laughs>
No, nas nie musisz fejkować.
Nie wiem, czy myślałem, że mnie usłyszą, bałem się, kurwa.
Sio!
Miał.
Sio!
Dobrze, dobrze. Pięknie, Rambo! <laughs>
Rambo!
No.
Jak całą kamerę.
No i elegancko.
Pięknie!
No nie.
Bijaj, koleś!
A.
O!
Za bardzo ją podkręciłem.
<laughs>
Zrób to jeszcze raz. Jestem.
Aj!
Ja pierdolę.
Aj! Aj!
Zuzia tak się robi. <laughs>
<laughs> To było na czas. Wiesz jak.
Żeby zdążył przybiec, tak? <laughs>
Dawaj.
Kurde. Nie, podkręcę ile to może.
Nie.
Jest!
Jest.
Nice.
<laughs>
Co ty mówisz? <laughs> Dobra.
Nie!
Prawie. Dobrze, dobrze.
No elegancko.
Pięknie. Myślałam, że górą, a ty podałeś.
No chciałem górą, ale koleś ten mi uderzył w piłkę.
A, okej.
Ale się podkręciła. <laughs>
Jest!
Nie.
No i...
Dobrze.
O.
No to! Nie skoczył mi śmieć.
Sejwin.
Jakim chujem? Patrzcie to, sobie wyskoczy... wyszedłem, żeby skoczyć, a mi nie skoczył.
Wow, wow, wow!
No.
Podaję! Oj. Bo ja podaję strzałem to.
<laughs> Zgasił mu.
Nie ma.
Yeah, nice!
Kurwa, ta klawiatura jebana.
Oprócz tego. <laughs> Dobrze było.
Kurwa.
Widziałem Rambo.
Nice.
Patrix?
No.
Nice.
Dobrze.
Nice. <laughs>
Jak ktoś...
Jestem, no.
Aj, za mocno. O!
Dobrze, dobrze.
Jest!
Nie.
Pięknie!
Podanie. A kurde.
O. Lol.
O!
Chciałem podać. <laughs> A chciałem podać.
Mhm. Ościu.
Jest.
Nice!
Nice. Rzucam te rękawice.
Fuck. O, dobra. Nice.
Nice. <laughs>
No elegancko.
Hmm. Oj kurwa. I niby tego kliknąłem. Nawet nie trzymałem mocno. Długo znaczy się. Dobra.
Dobrze.
Prawie nie. <coughs> I co jest?
No elegancko.
O.
Ha?
O kurde.
Tam musiał wkręcić.
Podniósł ręce i nie złapał.
A, myślę, że wkręcił tak.
Nie, podniósł ręce i nie złapał tego. Nie wiem, czy będzie widać. O, było widać, że ruszył ręcami i nie.
No, było, no.
Co prawda trochę się... Byłem obok tego, ale nieraz jest tutaj auto im złapaniem, to nie wiem, czemu nie załapał.
Kurwa, ale wkręciłem. Lipa, o dobrze.
Jest!
O, jaki ruch.
<laughs>
Ha!
No i.
Jest. <laughs>
O, ładnie się podało.
<laughs> Jak opluł go! <laughs>
Lol, jaki lag.
Kurwa. Rambi Bambi! Ło!
Nice.
Ba.
Wczoraj było ćwiczone.
Udało się.
<laughs> A teraz pokażę wam, jak profesjonalnie się puszcza bramki.
Okej.
<laughs> O kurwa.
O, lag.
No, co to było?
Czemu Sheldon na boso biegasz?
Ty, jaki lag.
A czekaj,
Słowa.
<laughs>
<laughs> Ej, ta piłka dziwnie, jak nagle była w naszym polu karnym nagle.
No, ja idę po nią, ona nagle mi się od ściany odbiła. No, nieźle.
jak, jak powiedział, tak zrobił.
Jak powiedział, tak zrobił.
<laughs>
<laughs>
Co prawda nie chciałem tego zrobić, ale...
No i wyjebało mi grę. Kurwa mać.
O kurde.
O lol. Dobra.
Macie pustą bramę.
Ach!
Dobra, to ja ze dwóch.
Mogę lobnąć. Mam ją. No elegancko.
Dobrze. Git mu w łeb temu kamperowi. O, teraz biegnie, teraz? No, trochę, kurwa.
Kurwa, sam w niego wpadłem.
I widzisz, ja do Sheldona chciałem, a to jakiś auto aim, kurwa, w drugą stronę.
Tak. Dobrze.
No.
Nie!
<laughs> Na czas. No i nice.
<laughs> I ten A F, który <laughs> awkował, się cieszy.
Jeszcze kurwa M V P dostanie, ty. <laughs>
Jako że chłop był bezstresowy. Ach, kurwa, ta bramka, tfu. O, bo za wypierdolę na hektary będziemy grać.
Ty, to miał być...
No, lol.
Nice.
Yeah.
<laughs>
Ja chciałem do ciebie zrobić strzał leciutki, a wyszło podanie kurwa światło bramki.
Rękawice wypierdol.
O kurde, jak mi ją złapał!
O, co to było?
Jak mi ją ślizgiem
No.
To zablokował.
złapał!
A ja już widziałem, gdzie ta piłka...
A!
No, leciała dalej ta piłka.
Lol. Ja widziałem, jak ta piłka u mnie będzie lądować, bo był ten znacznik.
Ten koleś jest jakiś zlagowany, ten strzał to jeszcze był jeszcze bardziej zlagowany niż to, jak mi piłkę zabrał.
No. Lol.
Dobrze. O, elegancko.
Nice. <laughs>
Patrz, że wyszedł z bramki. <laughs> To huk, spróbuję z pierwszej.
Lol.
No, ten koleś jest
Kurwa.
Laguję go, no.
zlagowany w chuj.
Sam, sam, sam.
Lutet, jak to było wczoraj też, nie? <laughs>
No.
Ta zniewaga.
<laughs>
O kurwa. Zmiotło piłkę z planszy.
I bomba!
Dawaj, Sheldon na kurwiator!
No.
Yes!
Z pierwszej weszło.
A ty dwa piwa.
Ola, ola, ola.
A jak podkręcił. Jedziesz. Nice!
Dobrze, jest. Jest łupek.
Aj, aj, aj.
No!
Aj, aj, aj.
Wylazło.
Chyba raz kiedyś mi dobrze podanie wyjdzie na tej klawiaturze, to jeszcze to zjebie.
Strzelaj.
Kurwa, strzelałem.
Strzelaj!
Strzelaj jeszcze raz!
Dawaj.
Strzelaj!
Strzelaj sobie jeszcze raz!
Kurwa, kamera!
Strzelaj!
Jest!
Jak to wlazło?
Czekaj, powtórkę trzeba zobaczyć.
Chyba od słupka.
Jaki chaos.
Dobra.
O nie, od poprzeczki.
A, coś tak podbijał, okej.
O.
Jezu, wkrętka.
Nie.
Kurwa. Raz to fajnie wychodzi, taki lobik, a raz nie.
O, dziadek, kampi dziadek.
Fuck. Za długo
Nice.
Dobrze.
czekałeś, dziadek.
Ja.
Jestem Kevin. Dawaj to.
Na spokojnie.
Macie czas.
Kurwa!
Padło i wypadło. To fuja.
A,
Nice.
A, bomboklat.
Nie, kiedy mamy Jezusa na bramce, święty pierdolony te kurwa.
Ło, kamera nieobrócona.
Dobrze. Dawaj, Sheldonella, biegnij, biegnij, wal!
Dobrze.
<laughs> Ta cisza!
O, damn.
O kurwa.
Złapał!
Nie! O kurde.
To już był profesor, już była.
A Sheldon tam już kurwa. Pozdrowienia dla mamy, a to chuj. <laughs>
Dalej, dobrze.
Dobrze to działa.
Nice.
<laughs> Bo mi znowu nie załapało.
<laughs> Kurwa. No.
Ale do mnie!
Chciałem właśnie od, od ściany, tylko kurwa nie mogłem myszki ten.
Oj,
Oj, cholipka.
W odpowiednim momencie.
Oj, cholipka, oj, cholipka.
o. O kurwa.
Ale koleś się pojebał na szczęście. Się wystraszył chyba. O kurde.
Kurde, od ściany się... O, dobrze.
O.
O, i Sheldon.
Oho. Dawaj!
I Zucia.
Aj.
A.
Aj.
Mam ją? Nie mam jej? Chcesz się pokiwać? Nie ma. No
Nice.
Nie.
elegancko.
Ja też. Kebaba kupiłem.
To kurwa nie ma nikogo, ty. Strzelaj, Zuzia.
Jedziemy!
<laughs> Strzelaj.
Nice! Ale dobry gol.
Let's go!
Będzie na YouTubie.
Rzucić.
Już nie mam sprinta.
Kurwa. Nice.
No.
Nie ten guzik. Zamiast Q nacisnąłem E.
No jeszcze tego Ria musiał wsadzić.
<laughs> Ja pierdolę. Jaki fart.
Dobrze.
Nice. <laughs>
Chłop się nauczył, kurwa.
Górą.
Nice.
Nice.
Dobrze. A to nasz pierwszy gol.
Oni tu we dwójkę cały czas stoją. Jeden jest od tego, żeby strzelić w poprzeczkę, a drugi, żeby dobić. Wypierdzielaj. Wypierdzielaj.
<laughs>
No i mi zajebał. Dobra, idę na obronę.
Sorry, Zuzia, <laughs> bo nie wiedziałem.
Pierdolę.
<laughs> Przepraszam, Rambo, wróć.
Lol do tyłu podał.
Siema.
<laughs> Jesteś sam?
Hej. No biegnij!
O, koleś bił.
O!
Nice.
Eee.
Lol!
Ale zaliczyło Rambo także.
A tam się wpieprzył koleś.